Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Cieszę się, że możemy się spotkać i zapraszam do wspólnej modlitwy, zanim wysłuchamy dzisiejszej Ewangelii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Cię, Ojcze, w imię Jezusa, o to, abyś nam posyłał swojego Ducha, który nas uzdolni do słuchania Twojego Słowa. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś Ty uczynił nasze serca żyzną glebą, byśmy umieli przyjmować to, co Ty pragniesz nam powiedzieć i wprowadzać to w nasze życie, byśmy pozwalali Słowu się przemieniać. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W Nazarecie w synagodze po czytaniu z proroctwa Izajasza Jezus powiedział: Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczali Mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust Jego. I mówili: Czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu, w swojej ojczyźnie, tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.
Dzisiejsza Ewangelia zaczyna się w tym miejscu, gdzie tydzień temu się zakończyła. Przypomnijmy, Jezus znajduje się w swoim rodzinnym Nazarecie, gdzie w synagodze właśnie odczytał fragment Izajasza obwieszczający rok łaski od Pana. Te słowa Izajasza bardzo ważne, gdzie Jezus mówi: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. I po lekturze tego fragmentu z Księgi Izajasza Jezus wygłasza swoją mowę. I ponieważ jest to pierwsza mowa Jezusa, pierwsze słowa Jezusa w Ewangelii Łukasza, to te słowa, że zaczął, czy też tak jak mamy w naszym tekście począł, to ogłaszają nie tylko początek tego kazania w synagodze, ale też w ogóle początek dobrej nowiny głoszonej przez Jezusa. Jakby streszczeniem tej dobrej nowiny jest to, co dzisiaj słyszymy, czyli to, że dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Jezus jest tym, który nie tyle komentuje tekst Izajasza, ale pokazuje jego aktualność i wypełnienie. On właściwie cały sam jest wypełnieniem tego tekstu. Chciałam zwrócić Waszą uwagę na to słowo dziś. Ono jest niezwykle istotne w tym tekście. Jest to ulubione przez Łukasza słowo, które wskazuje na czas łaski i zbawienia. I ten czas łaski i zbawienia wraz z przyjściem Jezusa nastał dla wszystkich. Szczególnie jednak dla tych, którzy są ubodzy i grzeszni, dla tych, którzy są gotowi przyjąć tą łaskę, łaskę zbawienia. I tak na przykład prości pasterze z pól betlejemskich jako pierwsi usłyszeli słowa: dziś narodził się wam Zbawiciel. Dziś, tak jak w dzisiejszej Ewangelii. Zacheusz, człowiek skorumpowany, przeciwnik tak wielu, ponieważ był celnikiem, on z radością otwiera się na słowa Jezusa i Jezus mówi mu: dziś trzeba mi się zatrzymać w twoim domu. I potem, kiedy przyjmie Jezusa do siebie, usłyszy znowu: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. To znowu jest to dziś. I wreszcie ostatni przykład, ukrzyżowany razem z Jezusem przestępca wyznaje wiarę i na chwilę przed śmiercią słyszy od Jezusa słowa: dziś ze mną będziesz w raju. To dziś, tak ulubione przez Łukasza, pokazuje natychmiastowość zbawienia, którego dostępuje ten, który przyjmuje Jezusa i Jego słowo, słowo pełne łaski, pełne mocy Ducha Świętego, słowo, które może przemienić los człowieka, czyli może przemienić moje i Twoje życie.
Ale żeby to zbawienie się dokonało, potrzebna jest pewna postawa z naszej strony, osobiste przyjęcie tego słowa. Bez tego nic się nie zmieni. Jeżeli nie damy temu słowu przystępu do naszego serca, to ono nie może być w nas owocne. Ono potrzebuje naszego otwartego serca. I ludzie z Nazaretu, kiedy słyszą od Jezusa, że to dziś wypełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli, z początku są entuzjastyczni. Z początku cieszą się tym, co jest im dane w Jezusie. Wszyscy przyświadczali Mu, ale za chwilę dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust Jego. To ich zdziwienie wypływa z faktu, że nie rozumieją. Nie rozumieją, jak ten człowiek, którego przecież znają, pochodzi z ich miejscowości, był ich sąsiadem, może kuzynem, albo należał do jakiegoś szerszego kręgu rodziny, tak czy inaczej jest kimś, z kim są dobrze zaznajomieni, a oto tutaj teraz nagle wypowiada takie słowa i nie bardzo im się to mieści w głowie. No jak to wszystko ze sobą pogodzić? No przecież to jest ten Jezus, z którym wychowywaliśmy się albo widzieliśmy, jak dorastał, i nagle on wypowiada takie słowa. Jest w nich jakiś pewien opór, który sprawia, że nie są w stanie przyjąć i pojąć tego innego boskiego pochodzenia Jezusa. Nie są w stanie wyjść ponad to, co o nim już jakoś wiedzą. I to, co budzi ten właśnie takie zdumienie i opór, to są pełne łaski słowa. To są nie tyle słowa pełne wdzięku, jak mieliśmy w starszych tłumaczeniach, ale to są słowa pełne łaski, ponieważ Jezus, Jego słowo niesie ze sobą łaskę, niesie w sobie moc. I właśnie niniejszym, ponieważ to słowo ma moc, niesie w sobie łaskę, to też wywołuje określone skutki. W niektórych przypadkach tym skutkiem jest przemiana serca, jest nawrócenie. W niektórych przypadkach skutkiem dotknięcia tej łaski jest to, że ktoś jeszcze bardziej zamyka swoje serce, jeszcze bardziej je zatwardza. Jak widzimy to tutaj w tej dzisiejszej Ewangelii, gdzie mieszkańcy Nazaretu pod koniec tego samego fragmentu są gotowi Jezusa strącić z góry, pozbyć się go w najbardziej brutalny sposób, czyli poprzez morderstwo. I Jezus, który widzi te reakcje, też jakoś czuje je, domyśla się, też prawdopodobnie, także, no nieprawdopodobnie, ale też i słyszy to, co jest w ich sercach, ma dostęp do tego, co jest w ich sercach. Mówi, z pewnością powiecie mi to przysłowie, lekarzu, ulecz samego siebie. Innymi słowy, widzi, że ci jego słuchacze chcą, żeby wykazał się jakimś cudownym znakiem. Chcą, żeby zrobił coś nadzwyczajnego. Nie mówią tego wprost, ale jest to w ich sercach. I Jezus im pokazuje, że tak naprawdę tą przyczyną tego, że jakoś go odrzucają, że ich serca są zamknięte na Niego, jest fakt, że pochodzi właśnie z tego samego miejsca, że jest z tej ich małej ojczyzny. Tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I Jezus przywołuje dwa przykłady, przykład Eliasza i Elizeusza. Jeden posłany do wdowy w Sarepcie Sydońskiej, czyli do poganki, po to, żeby w czasie głodu ona mogła przetrwać. Drugi, który oczyszcza Syryjczyka, czyli znowu poganina Naamana z jego choroby, z jego trądu. Te dwie historie pokazują, że to Bóg sam decyduje o tym, do kogo mają iść jego prorocy z orędziem zbawienia, że Bóg nie zamyka tej misji proroka do tylko narodu Izraela, jak Żydzi mieli prawo się spodziewać, jak Izrael miał prawo się spodziewać. Zbawienie jest wyłącznie łaską Boga i ta łaska jest dana nie tylko dla Żydów, ale i dla pogan. I ci właśnie poganie, jak Naaman, wdowa z Sarepty, mogą nawet wyprzedzić właśnie tych wiernych Izraelitów, wiernych prawu Bożemu, poprzez to, że poprzez otwartość swojego serca. Ta wdowa z Sarepty Sydońskiej, Syryjczyk Naaman, oni przyjęli Boże orędzie. Mieszkańcy Nazaretu mają serca zamknięte, nie doświadczają takiej sytuacji jak ta wdowa, która była na skraju śmierci z powodu głodu, który panował w tym czasie. Nie doświadczają znowu sytuacji skrajnego wyczerpania, w którym znajdował się chory na trąd Naaman. I w związku z tym ich serca nie są gotowe jeszcze na przyjęcie tej dobrej nowiny. Nie widzą swojej własnej potrzeby tej dobrej nowiny. Nie widzą, że także oni są w podobnej sytuacji, tylko w sytuacji wynikającej z czegoś zupełnie innego, nie z choroby, nie z głodu. Jest to choroba duszy, jest to choroba serca, jest to głód serca. I każdy z nas znajduje się w tej sytuacji, tylko pytanie jest, na ile jesteśmy tego świadomi. Mieszkańcy Nazaretu nie byli w tym momencie gotowi to usłyszeć, tę prawdę, i dlatego unoszą się gniewem, wyprowadzają Jezusa na skraj miasta, chcą go wyrzucić z miasta, ale nie tylko wyrzucić z miasta, ale wręcz zabić. Więc można powiedzieć, że ta misja, pierwsza misja głoszenia Jezusa kończy się absolutną porażką. Jest odrzucony w swoim własnym mieście. I warto się zapytać dzisiaj przy okazji tej Ewangelii, czy ja chcę towarzyszyć takiemu Jezusowi? Nie temu Jezusowi, który właśnie odnosi największe duszpasterskie sukcesy, za którym idą tłumy, tylko temu Jezusowi, któremu pierwsze głoszenie Ewangelii się nie udało. To prawda, uszedł z życiem, ponieważ jeszcze nie był jego czas, nie był to czas przewidziany przez Ojca, ale niemniej jednak nie odniósł też wielkiego duszpasterskiego sukcesu. Czy ja chcę być z takim Jezusem? Czy chcę Mu towarzyszyć? A także można się siebie dzisiaj zapytać, czy ja przyjmuję to zbawienie, które jest mi dane dziś, które Bóg codziennie mi daje, czy ja je przyjmuję, czy mam w sobie tą otwartość serca, czy widzę swoją potrzebę tego zbawienia, czy też żyję w takim złudzeniu samowystarczalności, w którym wydaje mi się, że przecież sobie świetnie radzę i Pan Bóg, a nie inni ludzie nie są mi za bardzo potrzebni. Ja już się tam sam do tego nieba jakoś dostanę. Czy widzę to, że nie mam szans? Nie mam szans bez łaski danej mi przez Boga. Nie mam szans bez Jego miłosierdzia. Więc módlmy się za siebie nawzajem o łaskę serca otwartego, o łaskę serca, które nie będzie w obliczu prawdy twardniało, tylko będzie coraz bardziej się otwierało. Maryjo, nasza najlepsza Matko, Matko Słowa, prosimy Cię, abyś wypraszała nam łaskę serc otwartych na przyjęcie prawdy, którą Bóg nam daje, serc otwartych na przyjęcie łaski, którą przynosi nam Jezus każdego dnia w tym naszym dziś.
Prosimy Cię, abyśmy razem z Tobą mogli towarzyszyć Jezusowi zawsze, także w tych momentach, kiedy jest odrzucony, opuszczony, żebyśmy łączyli nasze porażki z tymi Jego porażkami, umieli z Nim być w tych momentach, towarzyszyć Mu. Tak jak Ty byłaś zawsze przy Nim. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Siostro Faustyno i Ojcze Michale, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, kochani, i do zobaczenia następnym razem. Ufajmy Panu.